No siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku, tak, vlogowym. Podoba mi się to, poprzedni odcinek zrobił takie wyświetlenia, możecie tu gdzieś zobaczyć zapewne w tym momencie. I postarałem się trochę to udoskonalić, żeby to wszystko ładniej wyglądało. Dużo nie zmieniłem, chyba tylko tutaj wysokość, żeby było trochę więcej mnie. Założyłem dzisiaj bluzę, bo jakoś mi ciepło. Lubię ciepło. Znaczy zimno i lubię ciepło. O to. Także moje majstry, w dzisiejszym odcinku każda osoba, która napisze mi, że odwiedziła stronę, o której dzisiaj będziemy gadać, przy okazji popowiadałem w ogóle o całej tematyce, która tą stronę porusza, dostanie ode mnie serduszko i przy okazji no i przy okazji podziękuję. Tak to wygląda mniej więcej, a dzisiaj poruszymy temat właśnie tak jak w tytule widzieliście, mniej więcej w tytule widzieliście, jak wygląda tworzenie biznesu w internecie, jak robi się programy afiliacyjne, jak się na nich działa, na reflinkach i czemu to jest tak, no prawdę mówiąc, chujowe, jeśli chodzi o samą pracę nad tym i dlaczego fajnie robić to anonimowo, aka z fejków i niekoniecznie jako osoba taka bardziej, która jest narażona na jakąś grubszą opinię publiczną, no bo jednak to bardzo mocno krzyczy i wręcz ała, no niestety. Ale zacznijmy od początku. Jeśli chodzi o sam biznes, afiliacje, reflinki, to są takie rzeczy, które... Afiliacja to jest ogólnie to, że osoba, która ma jakieś tam fajne medium społecznościowe, które ma jakieś fajne zasięgi, to jest właśnie takie jakby partnerstwo, nie wiem, z jakąś firmą, która umożliwia nam zarabianie na tym, że ludzie, którzy nas oglądają, którzy nas czytają i tak dalej, i tak dalej, zaglądają na ich strony, kupują ich towary, usługi i takie tam różne duperele. Często to jest tak, że za każdą rejestrację dostaje się jakiś bonus albo inne rzeczy i reflink to jest właśnie ten link, przez który się wchodzi i za który właśnie się ma te cuda. Tak, no i założyłem sobie taką stronę, która mniej więcej będzie na tym polegała. Zaczynam na czysto od zera i tylko jeden materiał na ten temat jest na tym kanale, a w zasadzie pościg, który o tym informuje, co robiłem, co tak naprawdę kombinuję i nie, to nie jest to, co kiedyś mówiłem, że sobie zrobię jakąś aplikację na telefon. To jest w ogóle osobny temat, na który mnie niestety nie stać. A tu mogę tak naprawdę za darmo, tylko niestety inwestuję 24/7 czasu. No i dobra, ten odcinek w ogóle nie ma na celu, żeby to reklamować, żeby wam do tego zachęcać i tak dalej, i tak dalej. Jedynie co możecie sobie zażyć, jak ja tam sobie działam i co zresztą z tego tytułu właśnie zaproponowałem te serduszka. Jednakże fajnie by było wam poopowiadać, jak to wygląda z mojej perspektywy, jak ja widzę całą tą ideę i jakie są zalety i wady tegoż działania. Więc tak, często też spotykamy się na Facebooku czy tam w mediach społecznościowych, że ludzie tego nienawidzą, więc zaczynamy od wad, tak, zaczynamy od wad tego typu biznesików. I tutaj powiem wam szczerze, na przykładzie tego, co ja sam prowadzę, tak?
Co sobie znalazłem i co próbuję jakoś tam mniej więcej zaktywizować. Więc mam stronkę, która oferuje mi kwotę za każdą rejestrację z potwierdzeniem maila oraz za każdy zakup, prowizję za każdy zakup przez osobę, która z mojego polecenia coś kupiła. Tak, masło maślane, ale tak to wygląda. No i ja na tym mogę sobie zarobić, tak? Żeby na tym zarobić, muszę robić reklamę i tak dalej, i tak dalej. Więc tak. No mamy to i ta strona musi więc zawierać takie różne rzeczy, które informują, jak to zrobić, jak na tym zarobić i jak to w ogóle funkcjonuje, żeby ludzi zachęcić do tego. I tutaj mamy ten problem, że właśnie odbijamy się od ludzi. Takie oferty są wszędzie. Tak, to są wszędzie. Tylko niestety akurat tą, którą ja proponuję, to akurat rzadko ją widuję i dlatego też ją sobie wybrałem, ale to swoją drogą. Więc tutaj problem pierwszy polega na tym, pierwszy problemik wariaty, że musimy naprawdę tymi ofertami wyjeżdżać dosłownie ludziom w życie, żeby... W życie. Chciałem powiedzieć żyć, życie. Nie wiem, jak to ładnie powiedzieć, w pupę wjeżdżać, tak? I po prostu mówić, ej, chopy, to wam się opłaca. I nawet jeśli wiesz, że to się opłaca i jeśli wiesz, że to jest fajne i tak dalej, i tak dalej, to niestety odbijasz się od ściany, bo ludzie po prostu są uczuleni na tego typu linki i najczęściej po prostu są takie swego rodzaju kondensatory, takie kontenery na Facebookach na przykład, czy na różnych stronach internetowych, które to wszystko zbierają, a z całej reszty banują w piździec, żeby to nie spamowało, nie atakowało. Ze względu na to, że na tym można fajnie zarobić. Niestety, żeby zdobyć grupę zaufania, w ogóle zaufanie, grupę osób, które będą z tego korzystały, ewentualnie będą chętne to promować dalej, jest bardzo, bardzo ciężko. Ja nad tym siedzę, nad tym działam, kombinuję, próbuję i tak dalej, i tak dalej i mniej więcej na tym to polega, żeby jak największe zasięgi tego mieć, jak najwięcej ludzi zachęcić do skorzystania z tej oferty, no i na końcu po prostu czerpać z tego wymierne korzyści, tak? Prosta piłka. I tutaj przechodzimy do tej publicznej sprawy. Jeśli robię to ja na przykład publicznie, chociaż staram się co nieco to anonimowo, nie powiem tego dalej, bo chciałem powiedzieć bardzo złe słowo, po prostu robić to anonimowo, to mamy ten problem, że no niestety, ale dużo osób po prostu nie cierpi tego typu osób. Atakują mnie, hejtują i dosłownie jest tragedia. Ja, no przyznajmy się szczerze, hejtowany jestem od początku do końca, więc jak dla mnie to nie jest problem, ale jednak, żeby to ograniczyć, staram się robić troszeczkę bardziej to no-name'owo, tak, jako osoba, która prowadzi jakąś tam stronkę, jest fajnie, ho, ho, fajnie. Gdzieś tutaj na kanale o tym opowiem, ale poza tym olewam temat, tak? Dzisiaj ten jest jedyny odcinek na temat tego, czym chcę się zajmować dodatkowo. Tutaj zapomniałem powiedzieć, a dość ważna informacja, no jeśli mi znajdę coś, albo coś ciekawego się wydarzy, albo jakaś aktualizacja, no to wtedy jeszcze jakiś filmik się pojawi oczywiście, no bo nie ma sensu sobie zamykać tematu, bo ludzie będą gadali, no bez sensu, tak? No i tak.
Kwestia zalet, tak? Bo tutaj zalet jest sporo. Jeśli wystarczająco mocno nad takim tematem posiedzisz, osiągniesz to, co przed chwilą mówiłem, jeśli chodzi o spamowanie i w ogóle zbieranie odbiorców i masz ich naprawdę multum, to możesz sobie pasywnie, dosłownie pasywnie, z tych poleceń, które masz, dopóki dana oferta danej platformy istnieje, zarabiać bez przerwy, bez przerwy, bez przerwy, bez przerwy, ze względu na to, że oni będą kupować, bo na przykład w moim przypadku polecenia trwają wiecznie, na nieskończony czas, więc na przykład jak za 5 lat ktoś z mojego polecenia kupi sobie na przykład, nie wiem, na KFC jakieś żarcie i użyje tej zniżki, znaczy tego cashbacku, no to wtedy ja dostaję ten jakiś tam mały procent z tego, co on tam też również otrzymuje. Druga poprawka. Kurde, jakiś pijany byłem, jak widać. To wygląda bardzo prosto. Ktoś ma jakąś tam określoną zniżkę, na przykład dostaje 3 zł, to ja dostaję na przykład z tego 1,5, więc on dostaje te 3, nie zabieram mu, tylko ja dodatkowo dostaję jeszcze 1,5. Taka jest magia. Więc można sobie na tym ładnie ciągnąć, na przykład jeśli mam kilkaset tysięcy osób, które no, marzenia, które co jakiś czas coś skupują, nawet 1, 2, 3% z tego coś jest, to tak naprawdę jestem w stanie pasywnie z tego zarabiać. A to jest tylko jedna rzecz, którą mógłbym promować, a tak naprawdę mogę promować miliony rzeczy. Tylko że się nie opłaca wszystkich rzeczy reklamować, dlatego też trzeba bardzo inteligentnie podchodzić do tematu. No i tak, bardzo fajną zaletą więc jest to, że tak naprawdę siedzisz w domu, robisz to kiedy chcesz, reklamujesz gdzie chcesz, o ile możesz i zgodnie z regulaminem oczywiście, bo ja się bardzo jednak staram jakoś to przynajmniej troszeczkę na legalu to robić, jeśli chodzi o media społecznościowe, bo też nie chcę atakować tak chamsko, dlatego też to jest tylko jedna rzecz na tym kanale, prawdopodobnie gdzieś tam w opis wrzucę jeszcze, będzie to se stale się pojawiało i tyle. Nie będzie jakichś tam większych ataków z mojej strony. Nadal to jest kanał gamingowy i co najwyżej mogę wam przedstawić jakieś fajne oferty, bo Eneba czy G2A też tam jest i można sobie cashbacki z tego robić. Zajebiście, nie? No i tak, zacząć trzeba było na przykład od kupienia domeny i hosta, no bo trzeba od tego jakoś po kolei cisnąć, tak? Bo to nie jest tak, że tworzysz sobie stronkę i siema, kurde, mam stronę, nie wiem, jak to było? Zarób w internecie.cda.pl. No nie no, kurwa, ludzie, tak się nie robi biznesu. Robicie coś na poważnie, to wchodzicie w rejon, kupujecie własną domenę, kupujecie hosting i wjeżdżacie z oficjalną stronką. Jeszcze przy okazji tak naprawdę ja tu robię minimalny błąd, ale jeśli robię to za darmo, prawie za darmo, z minimalnymi kosztami, zaraz o kosztach w ogóle powiem, no to tutaj wygląda to w ten sposób, że fajnie by było zrobić stronę na zamówienie, mieć w ogóle wszystko zaplanowane, wszystko wiedzieć, jak ma wyglądać, co chcesz oferować, jak tak dalej, i tak dalej. Ja niestety robię to tak, że no dzisiaj wpadłem na pomysł, Zaplanowałem sobie, że główną kwestią, którą będę poruszał, to właśnie te cashbacki. Dodatkowo będę chciał jeszcze oferować różne informacje na temat tego, że jest tutaj obniżka cen, jakieś tam fajne okazje i tak dalej, będę chciał to rozwinąć. Na te okazje i tak dalej wpadłem wczoraj, więc dzisiaj próbuję je w ogóle ogarnąć, wprowadzić to na stronę. Jest totalny rozpierdziel, jeśli chodzi o mój panel, szukam wszystkich możliwości. Oczywiście strona wygląda ok, nie ma tam większego problemu. Znaczy wygląda ok, no nie mi oceniać, tak? Ale w moim panelu po prostu panuje totalny szał, wszystkiego próbuję, patrzę, jak to wygląda, jak tu będzie to działało, jak tam, to z tym, tam z tam, czy to dać po lewej, czy dać po prawej, czy ten obrazek jest ok, czy tamten jest brzydki. Ujek, przestań. I różne inne dziwne rzeczy. I on zawsze się aktywizuje, jak normalnie robię odcinek. To jest nienormalne. Ale dobra, nieistotne. No i to wszystko łącznie musi wyglądać naprawdę dobrze. No i w ten sposób dotarliśmy do <laughs> tak naprawdę kosztów tego. Za pierwszy rok tak naprawdę, bo domeny i hostingi na często się bardzo często kupuje się właśnie na rok i w tym stylu mniej więcej to wszystko funkcjonuje. No w moim przypadku na przykład za hosting, który kosztuje 150 zł, w pierwszym roku płaci się 10 zł. Za domenę, która kosztuje miesięcznie, rocznie chyba 60-70 zł, za pierwszy rok kosztuje 5 zł. I tak to wygląda. Mniej więcej w ten sposób można sprawdzić, czy dany pomysł się opłaca i za dużo nie wydać, a jak ci się będzie podobało, to oczywiście potem i wszystko zadziała, to sobie to opłacasz już niestety z wyższą kwotą. Często też spotykam oferty na przykład na 5 lat płacisz 150 zł, zamiast pierwszy miesiąc 5 zł, potem 150, 150, 150. Więc takie fajne te oferty można sobie popróbować, więc tworzenie własnej strony internetowej, ile masz jakiś fajny pomysł i tak naprawdę przynajmniej troszeczkę umiesz coś w tym posiedzieć, na przykład jak ja, no to możesz sobie spróbować, czemu nie? 15 czy 20 zł wydać sobie spróbować, no kurczę, no zajebiście, a może akurat ci się uda lepiej nawet niż ja, niż ode mnie, no to by było naprawdę świetnie. No i tak, jeśli chodzi o reklamę, tak jak wcześniej wspominałem, trzeba bardzo dużo siedzieć nad tym, żeby twoje oferty, twoje te właśnie reflinki, te linki, z których ludzie mają się rejestrować, były jak najbardziej klikalne, tak? To, że jest link widoczny, że wszędzie go wysyłasz i tak dalej, i tak dalej, to nie znaczy, że on będzie klikany, to nie znaczy, że ludzie będą w ogóle korzystali z tej oferty, będą się rejestrowali, tym bardziej jeszcze potwierdzali maila, bo tak naprawdę w pierwszym aspekcie jest istotne to, że ty zarabiasz właśnie za to. Za rejestrację z potwierdzeniem maila, czy za rejestrację, czy czasami za kliknięcie. To zależy jak to. Efektywne kliknięcie, jak te osoby, które siedzą nawet na YouTubie i mają te reklamy swoje na kanale, nawet mniejsze kanały, będą wiedziały, o co chodzi. Bo tak naprawdę zarabiamy za wyświetlenie reklamy, które jest tak naprawdę bardzo, bardzo groszową sprawą. Za kliknięcie zarabiamy kilka, kilkanaście razy więcej i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli, no i oczywiście jeszcze chodzi o lokalizację, ale to już jest mniej istotne. No i w takim wypadku jak moja strona, trzeba naprawdę bardzo się nastarać, napocić, tym bardziej, że w społeczeństwie jest to dość mocno negowane, Żeby no po prostu było to traktowane bardzo fajnie. Ja wpadłem na pomysł, żeby zrobić to w taki sposób, żeby zrobić tak jakby marketing szeptany po znajomych, czyli zacząć od mojej małej grupki znajomych plus ten kanał, żeby po prostu wam to przedstawić i przy okazji opowiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy, a nie osoby, która po prostu widzi tych spamujących zjebów, którzy próbują cokolwiek tam zarobić, a z perspektywy osoby, która po prostu chce zrobić to bardzo mądrze, oferować coś bardzo ciekawego, a przy okazji dać ludziom po prostu szansę na to, żeby mogli sobie coś zaoszczędzić, bo tak naprawdę chciałbym to robić naprawdę w porządku, nie pakować ludzi w gówno, bez inwestycji, bez żadnych dupereli, bo osoby, które się na tym znają, tym bardziej wiedzą, o co chodzi. Także no, mam nadzieję, że jakkolwiek mnie rozumiecie. Troszeczkę chaotycznie, a może i nie. Zobaczymy, jak wyjdzie przy montażu, więc będzie bardzo sporo roboty. Bardzo dużo roboty, o tak. Także moje majstry, jeśli macie jakieś fajne opinie na ten temat, to bardzo serdecznie was zapraszam. Obecnie ewentualnie możecie po prostu zajrzeć na tą stronę i powiedzieć: ej, hopie, no tu mi się to podoba, to mi się nie podoba, a może zrobić coś takiego, a może zrobić coś takiego. Ja jestem bardzo skłonny do współpracy, bardzo lubię krytykę, jeśli ona jest konstruktywna, bo taka krytyka, która jest tylko dla krytyki i krytyką, pogania tylko po to, żeby gościa <clears throat> no to niestety nie ma sensu, bo do niczego to nie prowadzi. Także moje majstry, widzimy się w następnym odcinku niedługo. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. I za niedługo trochę więcej vlogów, ale już takich bardziej troszeczkę życiowych i może coś ciekawego. A jeśli chodzi o tą stronkę, no to dam wam znać, jeśli coś fajnego uda mi się osiągnąć. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!